Parafrazując klasyka, dziesięć lat minęło jak jeden dzień. Dobra, koniec fałszowania, Krew z krwi powróciła z trzecim sezonem.
Zapraszamy na Serial Killers.
Dobrze, to zanim przejdziemy do omówienia trzeciego sezonu, przypomnijmy sobie, że Krew z krwi zaczynała jako serial Canal Plus w dwa tysiące dwunastym roku. Potem w dwa tysiące trzynastym serial miał drugi sezon, ale już na T V P dwa. No i potem producenci doszli do wniosku, że nie będą dalej realizować, ale teraz jest chyba taka moda na to, że lubi się przywracać znane, sprawdzone marki.
Tak zwane legacy sequels, prawda?
Dokładnie.
E, czy, tak, ja, ja się cieszę, e, szczególnie, że też wyczytałam, że pierwszy sezon e, reżyserował Ksawery Żuławski, a drugi Jan Komasa, więc to tak, czego wtedy sobie jakby nie zdawałam sprawy, oglądając tamte, tamte odcinki.
Ksawery Żuławski. Wspierany też przez Kasię Adamik.
Natomiast tutaj jestem to totalnie zdziwiona, bo nie wiem dlaczego spodziewałam się, że to będzie um, kolejny kotlet raz, polski serial kryminalny, smutno i ponuro i jakaś trzęsąca się kamera, a tutaj e, wygląda to świetnie, pe- jest pełne akcji i naprawdę jestem zaskoczona, muszę powiedzieć. E, nie spodziewałam się.
Tak, kudosy w takim razie w kierunku reżysera trzeciej serii, czyli Michała Rogalskiego, znacie go między innymi z Eksterminatora, z Wojennych Dziewczyn, no fachura generalnie, który wie jak dostarczyć.
Mhm.
Jak wiadomo, Krew z krwi jest formatem holenderskim.
Mhm.
Oryginalny serial nazywał się Penoza, doczekał się pięciu sezonów, potem był w szwedzkiej wersji również, tam nawet miał sześć sezonów. Amerykanie też zrobili, ale tam się w ogóle nie przyjęło, skasowali po pierwszym sezonie.
Nie. Mm.
No dobra, no jest trzeci sezon i zaczyna się. Tutaj nie ma nudy.
Tak, tak. To znaczy bohaterka Carmen Rota Majewska, grana przez Agatę Kuleszę, wychodzi z więzienia. Jakby jak pamiętamy, w drugim sezonie ona zostaje zamknięta. I to w ogóle tak nawet fajnie to działa, że ten serial powraca po latach i ona akurat odsiedziała swój wyrok i wychodzi i chce zacząć życie na nowo. Chce wyjść za mąż za <laughs> Bartłomieja Topę, <laughs> rozpocząć z nim nowe życie. A tutaj uczciwe, tak, tak, więc wraca do domu, bardzo się cieszy, że się spotka z rodziną.
Uczciwe, zaznaczmy. Pięć minut spokoju jest mniej więcej.
Pięć minut spokoju, bo rzeczywiście no tutaj żeśmy sobie próbowali e, zrekapować pierwszy od, odcinek i, i tak e, myślałam, że i to się działo, i to się wydarzyło, i to się wydarzyło, i ślub, i, i różne jakby porachunki, i tyle, tyle te zawiązania akcji po prostu, e, że, że od razu cię twórcy chwytają za gardło i nie puszczają do końca.
No tak, no przede wszystkim zapalnikiem akcji jest tutaj postać Macieja Musiała, czyli syna głównej bohaterki, Franka. Jak się okazuje, Franek przez siedem lat nie próżnował i też chciał zostać gangsterem.
Krew z krwi.
Pro... Krew z krwi, dokładnie. Problem w tym, no, że chyba jednak nie Jego rodzice i dziadek nie przekazali mu e, rzeczywiście tego twardego tyłka, który wymagany jest od bycia gangsterem i też e, roztropności.
Nie. Tak.
No, bohater jest zdecydowanie nieroztropny, e, ma pilnować konteneru z brudnym towarem, niestety tego nie robi. Towar zostaje skradziony, no i się zaczyna. Przy okazji okazuje się, że nasz Franuś powoływał się cały czas na swoją mamę, która jest legendą świata kryminalistów.
No tak.
E, no i mama wraca i niestety musi posprzątać po synu.
No tak. No, no trochę tak i trochę tak jest. No jakby jaki gangster powołuje się na mamę. E, no, no jakiś nieudolny, tak trzeba przyznać. <laughs> Ale, ale tutaj to, to jakby wciąga od razu w intrygę, prawda? Bo, bo widzimy, że Carmen nie chce parać się już gangsterką, być szefową mafii, a, a tutaj jednak, ale nie chce, ale nie musi, szczególnie, że pierwszy odcinek też nie chcemy tu za dużo spoilerować.
Nie chce, ale musi po prostu.
Kończy się w ten sposób, że trochę jej ręce są związane. I, no i musi rzeczywiście zakasać rękawy i wziąć się do, do roboty, żeby syna e, jakby w, w uratować, no.
Tak, zwłaszcza, że okazuje się, że nie tylko Franek ma swoje za uszami, również inni znani nam bohaterowie potajemnie robili różne rzeczy, co pewnie wcześniej czy później będzie miało swoje konsekwencje. Są też nowe postaci i o nich może porozmawiajmy.
Mhm.
Jest chociażby postać grana przez Rafaela Stachowiaka. To jest aktor, którego mogliście ostatnio zobaczyć w serialu Wzgórze Psów.
Mhm.
Tam wcielał się w Johana Kalta, dosyć szemraną postać i tutaj jest jeszcze bardziej szemrany, absolutnie złowieszcza postać.
No tak, tu jest bardzo złowieszczy. Ja nie wiem, czy on mi akurat trochę przypadł do gustu, bo troszeczkę mi się wydaje, że się zagrywa, że jest taki, taki super zły, taki ha, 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 ha.
Mhm.
A to mi się wydaje, że w tym serialu, gdzie jest tak dobre aktorstwo i tak znakomici aktorzy, że to może troszeczkę było przegięcie, znaczy nie, w, nie złapał konwencji, takie mam wrażenie, ale to jest tylko taki jakby mała uwaga na boku, bo wydaje mi się, że swoją robotę, którą ma do wykonania, ten aktor robi.
No on ma w sobie coś takiego zimnego, złowieszczego, to spojrzenie, które jest jak dwa sztylety i mogłoby e, zabijać.
Tak. Tak.
Jest też postać Mirosława Haniszewskiego, czyli prokurator Tarczyński, pan z Warszawy, który musi przyjechać do Trójmiasta.
Mm, tak.
No i tutaj
Ewidentnie go nie lubimy, ewidentnie jest irytujący e, i e, od razu wie, wie wszystko i już wszystko ma rozwiązane, wszystko ma poukładane. Bardzo to nie jest, nie jest fajna postać. Zdenerwował mnie, <laughs> ale chyba o to chodziło twórcom, tak.
trochę tak. No i jest też Nina grana przez Karolinę Rzepę, to jest też nowa postać, to jest dziewczyna Franka. Dowiadujemy się o niej, że wychowywała się w sierocińcu, pracuje dla Bronka, czyli postaci granej przez Szymona Bobrowskiego.
Tak.
Bronek przez te kilka lat, kiedy Carmen siedziała w więzieniu, no stał się jedną z ważniejszych postaci w trójmiejskim półświatku. No i oczywiście Carmen boi się, że tutaj Nina może pociągnąć synka w złym kierunku.
No, Nina ewidentnie ciągnie synka w złym kierunku, to widać nawet. Nina jest dosyć wyrachowaną postacią. Ja ją widziałam, Dwie siostry był taki film.
Mhm.
Ja, ona grała jedną z sióstr właśnie.
Sióstr.
I, i ona jest całkiem jakby dobrą aktorką, w tym sensie, że, że, że rzeczywiście przekon- przekonywująca jest i, i, i mm, też tak do końca jej nie ufamy, jak Carmen zresztą, bo to jest takie, że co, co ona, co to jest za postać, czemu ona, ona jest, ewidentnie jest silniejsza niż Franek i ewidentnie ona tutaj zarządza w tej parze. Więc to jest ciekawe. Ja podejrzewam tutaj, że Bronek będzie dobry w tym sezonie, <laughs> bo tu jest oczywiście takie zawiązanie intrygi, że wszystko na razie wskazuje, że Bronek jest głównym złolem, prawda, i, i prowodyrem wszystkich nie, niepowodzeń, wszystkich kłopotów naszych bohaterów, ale wydaje mi się, że Bronek tutaj jednak, że to jest, że to jest zmyła e, twórców, że oni pójdą w inną stronę.
Z Wolem.
Bronek jakoś mi się wydaje, e, że będzie okej.
No ale nie ma co ukrywać, przedstawienie należy do Agaty Kuleszy, która powraca jako Carmen, no i ona jest po prostu świetna, ona jest zawsze świetna, ale tutaj, kiedy wraca do roli Carmen, nie, nie potrzebuje rozgrzewać aktorskich mięśni, wchodzi w tryb wilczycy, która oczywiście chciałaby tylko pilnować domowego ogniska, ale potrafi pokazać kły i wiemy, że jeżeli znacie poprzednie sezony, wiecie, że ona naprawdę potrafi tej krwi trochę utoczyć swoim wrogom.
Tak. Mm. Tak. Mm. Tak, to, to jest e, taka aktorka, która jest w stanie y, y, być przerażająca, w sensie być groźna, zagrać jakąś taką stalową osobę, a z drugiej strony by, by totalnie się rozpłynąć. I tutaj ma, po, pokazuje w, w tych dwóch odcinkach i taką stronę, i taką, czyli i smutek, i rozpacz, i, i strach, ale też właśnie widać w jej oczach, że tutaj determinacja się włącza i, i że ona tutaj no, będzie się mścić i będzie rozstawiać się chłopaków po kątach.
Słuchajcie, mama wróciła, żarty się skończyły, zabawy się skończyły, dorośli teraz będą się bawić e, gangsterskimi zabawkami. Krew z krwi.